Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O, fajne, to jest fajne. Popływamy sobie znowu. I przejdziemy znowu coś z Arabami. No to wchodzimy do pierwszej misji. Tak, dzisiaj będą te trzy, w następnym dwie i boss.
Well, haven't we gotten far for a pair of fuzzy marsupials?
O, widzicie go? To jest doktor Entropy. To jest cyborg, który potrafi mieszać czasem i kiedyś pracował dla Cortexa, ale coś tam jakiś plan nie wyszedł i zmienił partnera z coś tam.
I am Dr. Nefarious Tropy, master of time and creator of the very time twister machine you see before you. Uka Uka and Dr. Cortex have sent me to end this little charade, so you won't be leaving my area with the crystals.
Z Uką Muką. Potem zaczął się partnerować. Ale dokładnie nie wiem, o co z nim chodzi. No ale mniej więcej to jest coś takiego.
I swear it.
No to wchodzimy. I jedziemy. No, ruchy. O, jest. I idziemy. Tu. Yeah. Mamy podwójny skok. To jest, o, no. No fuck. O, jest. Mamy żyćko. I idziemy. Kto to kurde jest? Jakaś rybka. Ej. Miała taki sam ruch jak ja. Dobra. Idziemy. Podjumpujemy sobie trochę. I tak, jak zawsze będę się starał zbierać beczki i te wszystkie inne rzeczy. Ale pewnie mi się to nie uda. O, i w tej misji będziemy potem jeździć na dinozaurze. O kurde. Zginąłem. Tak, jak Koko jeździła na tym tygrysie, no to my będziemy w tym odcinku jeździć na, kurde, na takim dinozaurku. O, właśnie z tego ja się wykluję. I patrzcie. Hu, wykluło się. I jedziemy. Yeah. Fajny, fajny. Yeah. A, skrzynia, byś zapomniał. Tak, a w Minecrafcie to tak, w następnym odcinku miałem budować domek, ale pomyślałem, że to za długo czasu by trwało do następnego odcinka, więc tak, w następnym odcinku pójdziemy do kopalni i możliwe, że to się skończy moją śmiercią i już nie będę kręcił, ale możliwe, że się nie skończy śmiercią i wtedy do następnego odcinka pozbieram przedmioty, znaczy surowce i zbuduję ten domek.
No i to tyle co z Minecrafta. Dzisiaj chyba Minecrafta nie będzie jeszcze, ale na pewno jutro będzie. Więc gramy dalej w Crasha chwilowo. Dinozaurek sobie poszedł, a my wchodzimy do bonusa. Ciekawe, czy będzie jakiś łatwy bonusik. Albo mi się zdaje, albo mnie będzie gonić ten potwór znowu, co wcześniejszej misji. O, fajna muzyczka teraz leci. Ja, no to co, rozwalamy. O matko. O, podwójny skok jest koksiarski. Kurde. No nie. No fuck. No, rozwaliłem. Idziemy dalej. W tym odcinku nie ma zbytnio co gadać, ale nie jest źle. Zawsze coś wymyślę. Co to? Aha, dobra, wiem. A. Jeszcze tą. Trzeba rozwalić. No. Jest. No to tak, udało mi się jak na razie zdobyć wszystkie beczki. Ale teraz jeśli mnie będzie ten potworek gonił, znaczy ta bycza świnia, co wtedy, no to nie zdobędę wszystkich. A chciałbym. Czy będzie mnie gonić? Tak, no chyba mnie będzie gonić. Ale to zobaczymy. Tak, goni mnie. Fuck. O. A, goni mnie. Nie, nie zdobyłem beczki. Jeszcze zostałem zgnieciony. Fuck. Aha, dobra. A. O, fajnie, to przyspiesza. O, ale mamy 31 żyć. Przecież zginąłem wtedy. Nie wiem nawet, kiedy ja zdobyłem. O, to przyspiesza, to miło. Fajnie, fajnie. I czekam. No nie! Palec mi się z gałki ześlizguje. Z analogu znaczy. A. Ach. Kurde. Ale to dlatego, że chcę zdobyć wszystkie beczki. Ale zdobędę. No nie, znowu mi się źle ustawił kciuk na analogu. Kurde. Ale już wiemy, gdzie jest ta beczka. Jak ją zdobyć. Znaczy ja wiem, nie wiem, czy wiecie. Czy rozgryźliście to, co ja.
No, żal, matko. Ja cię. Ten filmik też będzie długi, pewnie. Tak jak ostatni. Bo się będę męczył z beczkami. Znaczy, nie. Mam pomysł. Teraz idę. Jeszcze teraz. Następny raz. I jeśli się nie uda, to już nie zbieram jej. Bo nie będę przesadzał. No ja jedna beczka. A muszę kręcić, przechodzić dalej. Brnąć do przodu, a nie. A, zebrałem. Zebrałem, ale zginąłem. Dobra, wiem, jak to trzeba zrobić. Biec i podwójnie podskoczyć. Dobra. To biegniemy. Ciśniesz, Crash, ciśniesz. Hop. A, ciężkie to. Żeby zebrać wszystkie beczki. Ale przynajmniej się coś dzieje. O, i teraz ta sytuacja. I... Tak, mam. Uciekamy, szybko, szybko. No, lawa, no nie. O, ale powiedziałem, że przestanę przychodzić, jak nie zdobędę. A ja zdobyłem, no to jedziemy dalej. Kurde. Ciężka ta misja. Ale dobrze, że mnie to przyspiesza. Dzięki temu mogę sobie nałapać, znaczy przewagi. O, właśnie. Dobra, nie, nie łapię, dobra. Ciągniemy dalej. Biegniemy. A i tak dużo beczek nie miałem. Ciekawe jak to. Aha, bo tam było to takie bonus, który dopiero się potem się jakoś zdobywa. No cóż, dobra. Nie zdobyliśmy wszystkich beczek, niepotrzebnie się męczyliśmy, bo i tak by my jej nie zdobyli. No dobra, idziemy teraz sobie popływać. Sobie popływać. No to ciekawe, czy ktoś będzie do nas mówił. Wątpię. Dopiero pewnie w trzeciej misji. To jedziemy. O, te misje z pływaniem są ciekawe. W ogóle wszystkie misje są ciekawe w Crashu. Ale w tych misjach chyba mi się uda zdobyć wszystkie beczki. Aha. Fajnie. No i straciłem. No nie. No nie, mamo. Ach, dobra. A nie będę płakał. Aha. No, wiedziałem. No już tej beczki nie zdobędę. Ach. A w tych się najłatwiej zdobyła beczki, no ale cóż. A, dobra, dobra, opanowałem. Ja cię. Ech, dobra. No, fuck! No jest, jest. Szybko, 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 szybko. Jest. Udało się. O nie, rekin. Ciekawe, czy mogę go z kręciołka wziąć. O, mogę. O, aku, aku, aku. Szybko, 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 szybko. A, ła, matko, nie, nie, nie. No i ej, gdzie zniknąłem? Widzieliście to, co ja? Jak nie, no to macie fajnie. Znaczy macie głupio, bo to było fajny widok.
Ja cię. No, nie mów, że sobie wywaliłem ten, żyćko. Ja cię. Więcej tych rekinów nie mogli dać do tej misji. Ale nie, ale z to nie powinienem się męczyć. No to już koniec! No ale krótka ta misja. Nie, nie wierzę w to. No i nie mówcie, że tylko jednej beczki nie zdobyłem. Przez to, że... Nie, przez ten pistolecik, co ja gadam, że straciłem pistolecik. No taki, to coś. Nie wiem, w którą stronę mam iść. Aha. Aha, dobra. Nie wiem, co miałem tu zrobić, ale... Płyniemy w górę. Dobra. To jest ten węgorz. Spoko. O, to jest ciężkie. Znaczy, pewnie mi się uda. Ale kiedyś to było ciężkie dla mnie. Co, tylko jedno? Myślałem, że to będzie jakieś podwójne. To nie ten moment. O. Mam pistolecik. A co wy na to, żeby się tak wrócić? Do tego miejsca samego? Wiem. Nie da się. <laughs> Szkoda. Abym się wrócił. Celowo, żeby zdobyć tą beczkę. Ej, no to jak trzeba zdobyć tamto, jak to jest już koniec misji? Nie, to jeszcze nie koniec. Dobra, nie zbieram tego. Może będzie to coś, co rozwala nitro na końcu. Aha, nie wiem, dobra, płynę. Ale nie zdobyliśmy wszystkich beczek i pewnie nie zdobędziemy. Choć może z tymi Arabami mi się uda. Dobrze. Przeszliśmy drugie. Czy będzie mroczny zboczony taniec zwycięstwa? Nie. Nie, szkoda. Ale po 13 powinno być. Musi być, bo jak nie, to się wkurzę. O, znowu doktor Entropy.
So, pesky little rats aren't going to back off, eh?
Znaczy to jest jakoś...
Just you continue to gather crystals and see what I do.
Mówię Entropy, bo on się nazywa na N i na końcu Tropi. Znaczy, z dwóch słów. Na N ma jakieś imię, nie wiem tego wyczytać, a T to Tropi. To umiem czytać. <laughs> Wow. O, to jest fajne. Tu mi to rzucają. Nie, to są jakieś laski chyba. Nie wiem. Ale biegnę. Fajny klimacik, fajna muzyczka. Tudu, tudu. Taka arabowska. Ej no, dywanik, wracaj. Fajna muzyczka, naprawdę.
Dobra, idziemy dalej. No, fuck. A ciekawe, czy w Crashu da się zginąć, jak się spadnie z wysokości. Sprawdzimy to? Dobra. O nie, nie ginie się. <laughs> Trochę nierealistyczne, no ale w sumie. Ginie przez bombę, a nie ginie z wysokości. Dziwne. Ale to jest Crash. Jest zbuntowany przeciwko Cortexowi. I był pierwszym udanym projektem Cortexa. Tylko że miał tyle mózgu, że zdążył się zbuntować Cortexowi. I dzięki temu możemy teraz przychodzić nim po stronie dobra. Ale koniec gadania, idziemy dalej. Jest, dostał. Drugi. Skorpion zaraz zostanie. Yeah. O, parę podciągań. Musi być forma. No, ale nie robię sobie jaj. Zbieram tu beczki. No, dobra. Tu, tu. A. Dywanik. Jest. Ale jak bym się wkurzył, jakby nie było dźwięku. Znaczy głosu. Bo jak jeśli oglądacie Minecrafta, to w jednym odcinek przeszedłem cały bez głosu. A gadałem 20 minut. Tu, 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 tu. Coś, o, fajnie, ta muzyczka normalna Crasha przerobiona na taką bardziej arabowską. Fajnie, fajnie. I siu, siu. Ach, nie udało się wszystkich. O, nagle FPS spadły, ale już wróciły. O, no hop, no. Skacz. Ach. O. Dobra, zrobię to tak. Udało się. I... Ach. Wiem, jak to zrobić już. A my znowu wchodzimy do buncika. Tu, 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 tu. W ogóle, niby taka gierka, a tego soundtraczka ma przyjemnego. Nie wiem, czy w ogóle to można nazwać soundtrackiem. Ale... Aha. Ale mnie się tam podoba. Mnie się to podoba. Mnie się to podoba. O, fajnie, nie o to chodziło. Tylko... No...
Ach. Ach. Zawsze ginę, będę tracił, znaczy przedłużał filmik przez te bonusy. Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O, fajne, to jest fajne. Popływamy sobie znowu. I przejdziemy znowu coś z Arabami. No to wchodzimy do pierwszej misji. Tak, dzisiaj będą te trzy, w następnym dwie. Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O, fajne, to jest fajne. Popływamy sobie znowu. I przejdziemy znowu coś z Arabami. No to wchodzimy do pierwszej misji. Tak, dzisiaj będą te trzy, w następnym dwie. Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O, fajne, to jest fajne. Popływamy sobie znowu. I przejdziemy znowu coś z Arabami. No to wchodzimy do pierwszej misji. Tak, dzisiaj będą te trzy, w następnym dwie. Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O, fajne, to jest fajne. Popływamy sobie znowu. I przejdziemy znowu coś z Arabami. No to wchodzimy do pierwszej misji.
Tak, dzisiaj będą te trzy, w następnym dwie. Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O, fajne, to jest fajne. Popływamy sobie znowu. I przejdziemy znowu coś z Arabami. No to wchodzimy do pierwszej misji. Tak, dzisiaj będą te trzy, w następnym dwie. Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O, fajne, to jest fajne. Popływamy sobie znowu. I przejdziemy znowu coś z Arabami. No to wchodzimy do pierwszej misji. Tak, dzisiaj będą te trzy, w następnym dwie. Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O, fajne, to jest fajne. Popływamy sobie znowu. I przejdziemy znowu coś z Arabami. No to wchodzimy do pierwszej misji. Tak, dzisiaj będą te trzy, w następnym dwie. Witam, tutaj Kropek, oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Crash Bandicoot 3. No to zaczynamy. Tak, dzisiaj przejdziemy trzy misje z ery chińskiej. Du, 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 du. Tak, a mianowicie, o, dobra, a mianowicie to będzie Dino coś tam. <laughs> Nie umiem czytać, to nie będę czytał. O,